Kiedyś, w lesie gęstym, gdzie dąb i lipa splatają swe gałęzie, a wiatr szepcze pieśni przodków, Słowik spoczywał w cieniu. Jego głos, choć rzadki, rozbrzmiewał pieśnią tak piękną, że każdy, kto słuchał, zatrzymywał się w zachwycie. Pewnego dnia przysiadł obok niego Szczygieł, ptak, co lubił wiele mówić i śpiewać bez przerwy. Rzekł on do Słowika: czemuż to, bracie, twe pieśni są tak krótkie? Czemu nie śpiewasz więcej? A Słowik odpowiedział z cicha, jakby mówił do samego lasu: cóż mi dała natura, to wiernie czynię. Lepiej jest mówić mało, a mądrze niż rozwodzić się długo, a próżno. Głos niech będzie jak źródło, co kryształowo płynie, a nie jak rzeka, co błotem niesie swój nurt. W tej odpowiedzi tkwiła mądrość, którą prastare bory znały, bo nie ilość słów, ni pieśni, lecz ich jakość, prawdziwe piękno tworzy, tak jak ogień, choć mały, może ogrzać i rozświetlić noc, a zbyt wielki zniszczy i wypali. Słowik wiedział, że umiarkowanie to klucz do prawdziwej sztuki. Gdy głos człowieka brzmi z głębi serca, nawet w krótkim słowie, moc wielką ma. Tak i my, choćby w milczeniu, możemy mądrzej mówić niż ci, co bez ustanku gadają. Czasem jedno słowo, jedno spojrzenie ma więcej mocy niż 1000 wypowiedzianych zdań.